Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva. Dziś po raz kolejny spotykamy się z jednym z tomów od wydawnictwa Egmont, jeżeli chodzi o komiksy gwiezdnowojenne, które pojawiają się w naszym kraju, a dokładnie rzecz ujmując Star Wars Szkarłatne Rządy, czyli kontynuujemy naszą przygodę, którą rozpoczęliśmy w Wojnie Łowców Nagród z Kirą i jej powiedzmy pewnego rodzaju małą wojenką, nie tylko, no może nie małą, ale o tym się przekonamy, przeciwko Imperium. I ja zdaję sobie sprawę, że powiedzmy poszczególne tomy komiksowe, które wychodzą w Polsce, mogą wydawać się nieco mylące, nieco zaskakujące, tak więc dzisiaj poza powiedzmy standardową recenzją również będę zaznaczał i czy i co należy przeczytać, czy też znać, zanim sięgniemy po ten tom. Jeżeli chcecie przeskoczyć tylko do tej wyłącznie części albo do samego podsumowania, gdzie powiedzmy w kilku zdaniach staram się stwierdzić, czy to dobry, czy niedobry tom, no to oczywiście zachęcam Was do korzystania ze spisu treści na YouTube, a jeżeli słuchacie wersji podcastowej, no to cóż, polecam, zachęcam, żeby przesłuchać całość. Tak więc nie przedłużając, przejdźmy do dzisiejszej recenzji komiksowej. I czym właściwie jest nasz dzisiejszy temat, czyli Szkarłatne Rządy? Otóż jest to miniseria komiksowa, która łączy nam się z Wojną Łowców Nagród, która niedawno wyszła w naszym kraju w całości i która jest pewnego rodzaju środkową częścią dużej trylogii, która zamykana jest przez tak zwane Hidden Empire, czyli ukryte imperium, które również wyjdzie w naszym kraju. Natomiast w tym tomie skupiamy się na Kirze i Szkarłatnym Świcie, organizacji, którą ona powiedzmy przejęła po Becketcie w Solo i która powróciła właśnie w ramach Wojny Łowców Nagród. I ten dzisiejszy zeszyt skupia się niemal tylko i wyłącznie w całości na Kirze, jej spiskowaniu i jej planowaniu. Jest to pięciozeszytowa seria komiksowa, która jest podzielona na znaczące rozdziały, które skupiają się na poszczególnych bohaterach, na grupach bohaterów, ale również kontynuują, jeżeli chodzi o wielki plan Kiry, ponieważ na samym początku w pierwszym zeszycie mamy przedstawioną przywódczynię tej grupy przestępczej, która przedstawia swoją ideę, która twierdzi, że na skutek rządów Sithów w galaktyce cała władza jest skupiona w rękach Palpatina i Vadera i jej celem, czy też jej zadaniem jest zniszczenie Sithów ostateczne, żeby pewnego rodzaju w galaktyce zapanowały różnego rodzaju ośrodki władzy, dzięki każdy może kierować się w swoją stronę, a nie tylko wszystko jest scentralizowane dookoła Sithów. I rozpoczyna realizację swojego planu i tutaj rozpoczynają się przygody poszczególnych grup jej specjalistów, ponieważ w każdym zeszycie mamy skupienie się na innych bohaterach, mamy na najemnikach, mamy na zabójcach, mamy na archiwistce, która jest pewnego rodzaju specjalistką od mocy, która służy Kirze, mamy rycerzy Ren, którzy również mają swoje zadanie i ostatni zeszyt który prezentuje nam pewnego rodzaju zwieńczenie tego etapu działania planu Kiry, jak i również pokazuje, jak Imperium podchodzi do tego, co się dzieje. Ponieważ w trakcie tych poszczególnych wydarzeń Kira, można powiedzieć, rozpoczyna pewnego rodzaju wojnę podjazdowo-partyzancką, wywiadowczą przeciwko Imperium i ostatecznie jej celem jest to, aby obalić Sithów i przywrócić w jej mniemaniu wolność w galaktyce. I na samym początku omawiania najważniejsze dla niektórych pytanie, czy trzeba znać wcześniejsze tomy, historię, żeby w pełni skumać tą historię, którą dzisiaj dostajemy w Szkarłatnych Rządach. Wydaje mi się, że nie. To znaczy, oczywiście Wojna Łowców Nagród była wstępem. Wojna Łowców Nagród pokazywała nam, w jaki sposób Szkarłatny Świt wrócił do galaktyki, w jaki sposób Kira powróciła, powiedzmy, do pierwszej ligi i co właściwie się działo, ale jednak wydaje mi się, że to absolutnie nie jest niezbędne, nie jest to kluczowe, żeby załapać główne założenia fabularne tego konkretnego tomu, ponieważ na samym początku, tak jak wspominałem, Kira tłumaczy mniej więcej, o co jej chodzi. Jeżeli nie przeszkadza wam to, że ona nagle w jakiś sposób powróciła, no to moim zdaniem dostajemy tom, który działa naprawdę solidnie jako pojedyncza pozycja, do której nie musimy wcześniej się przygotować. Oczywiście, jeżeli czytaliśmy Wojnę Łowców Nagród, jeżeli czytaliśmy, nie wiem, serię komiksową Darth Vader, Star Wars, Bounty Hunters, no to będziemy mieli pewnego rodzaju wyłapanie bardziej szczegółowe, będziemy widzieć, jak niektóre wątki się ze sobą łączą, ale z drugiej jednak strony moim zdaniem zaskakująco dobrze ten tom działa samodzielnie. Jest to historia, która jest sensowna, jest prowadzona do przodu. Mamy do czynienia tak naprawdę z wojnami gangów, czy też powiedzmy działaniami przestępczymi i nie mamy tutaj za bardzo rebelii. Rebelia jest tylko lekko wspominana. Oczywiście te działania są skierowane przeciwko Imperium, ale działa to naprawdę zaskakująco dobrze jako samodzielny tom. Więc moim zdaniem nie jest konieczne, żebyście znali Wojnę Łowców Nagród. Byłoby dobrze, ale absolutnie nie musicie. Dla mnie Szkarłatne Rządy działają całkiem solidnie jako pojedynczy tom, którym naprawdę można zapoznać się od razu, a potem na przykład uzupełnić sobie Wojnę Łowców Nagród, czy też ewentualnie inne serie komiksowe. Dobrze, ale jak można bezspoilerowo podzielić się tymi wrażeniami, które doznałem podczas czytania tego tomu? Po pierwsze, po raz kolejny muszę przyznać się do błędu, ponieważ kiedy czytałem pierwotnie, kiedy czytałem w oryginale te Szkarłatne Rządy, kiedy te pojedyncze zeszyty wychodziły raz na miesiąc, półtora czy coś w tym stylu, przeszkadzało mi to. Miałem wrażenie, że mam do czynienia z pojedynczymi historiami, które są trochę wyrwane i które teoretycznie się łączą między sobą, ale przestrzeń czasowa między nimi, między wychodzeniem poszczególnych zeszytów była na tyle duża, że nie czułem tej ciągłości. I teraz, kiedy wróciłem do tych historii łącznie, całościowo, kiedy usiadłem, przeczytałem cały ten tom, O wiele przyjemniej to się czyta. O wiele bardziej widzimy w pewien sposób podejście do tego wszystkiego, o wiele bardziej widzimy ten duży plan, jak i również poszczególne małe trybiki, które w poszczególnych zeszytach działają do przodu na rzecz Kiry. I zacznijmy od tego, że jest to całkiem przyjemny zeszyt, który działa samodzielnie i powiedzmy nieco poza linią czasową. O co mi chodzi? Moim jednym z głównych zarzutów, jeżeli chodzi o obecne komiksy gwiezdnowojenne, przynajmniej te główne, jest to, że dzieją się między epizodem 5 a 6. I to strasznie już zaczyna mi przeszkadzać. Moim zdaniem jest to błąd i jest to generalnie kiepskie, na przykład w takiej serii komiksowej jak Darth Vader czy Star Wars. Natomiast jednak tutaj Szkarłatne Rządy zrobiły coś całkiem przyjemnego, ponieważ skupiły się w zdecydowanej większości na organizacjach przestępczych. Oczywiście mamy Szkarłatny Świt, ale mamy też Pajków, mamy Czarną Rękę, nie Czarną Rękę, tylko powiedzmy księcia Xizora i jego organizację, która teraz mi wyleciała z głowy, mamy wspominanych Huttów i tak dalej, i tak dalej. I mamy ewentualne reakcje Imperium na te działania przeciwko organizacjom przestępczym. I dzięki temu omijamy trochę temat Gwiazdy Śmierci drugiej, Endoru i tak dalej, jakiejś relokacji bazy rebelianckiej, floty rebelianckiej i tak dalej. I to całkiem sympatycznie się czyta. Również, co moim zdaniem nie wypada całkiem nieźle, jest fakt tego, że w każdym tomie, w każdym zeszycie mamy skupienie się na jakiejś grupie. Tak jak mówiłem, mamy najemników, którzy walczą dla zemsty, mamy zabójców, czyli Death Stick oraz Ochiego of Bestoon, mamy rycerzy Ren, mamy historię archiwistki, czy też na samym końcu podsumowanie tej całej historii i domknięcie tego pierwszego tomu. To działa zaskakująco dobrze, bo dostajemy moim zdaniem dobrą mieszankę akcji i gadania. No bo ten komiks jest pisany przez Charlesa Soula, który czasami lubi się rozpisać, jeżeli chodzi o fabułę, jeżeli chodzi o lore, przekonania bohaterów itd., itd. I są te momenty, są szczególnie dwa, na początku, kiedy Kira tłumaczy całą swoją filozofię, a potem, kiedy mamy zeszyt z archiwistką. Te dwa momenty muszą być w pewien sposób nastawione na gadanie, jeżeli tak to mogę powiedzieć, ale robią to całkowicie przyjemnie. Natomiast z drugiej strony mamy tutaj dużo momentów po prostu akcyjniakowych, czy to sekcja poświęcona zabójcom, czy to najbardziej akcyjniakowa część, czyli rycerze Ren, którzy są tutaj również rozbudowani. I to wszystko daje nam pewnego rodzaju samodzielny tom. Daje nam historię, która jest przyjemna, która w pewien sposób wciąga, która w pewien sposób łączy się z większą galaktyką, ale nie musimy znać czegoś innego. Jakby jest to na tyle dobrze i solidnie przedstawione, że zdecydowanie dla mnie to działa. Więc powiem wam szczerze, że ja jestem trochę zaskoczony, jak przyjemnie czyta się cały ten tom, kiedy mamy te 5 zeszytów zamkniętych w jeden tom spójny. No dobrze, moi drodzy, ale oczywiście trzeba sobie zadać pytanie, jak wypada ten główny wątek Kiry. No bo Kira przybywa, ma tutaj całą tą swoją filozofię, o której wspominałem, że Sithowie scentralizowali władzę i ona chce to zdecentralizować i żeby każdy mógł się piąć w swoją stronę i tak dalej. I powiem wam tak, duża część z tego jest to Patetyczne gadanie o jakichś tam wielkich, gigantycznych planach na całą galaktykę i tak dalej. I całkiem solidnie to wychodzi. Nadal oczywiście jest to na poziomie Gwiezdnych Wojen, to nie jest nic odkrywczego, to nie jest nic wybitnego, ale z jednej strony Charles Soule napisał to na tyle przyjemnie, że kupuje to, jeżeli chodzi o świat Gwiezdnych Wojen. Dodatkowo mamy kilka wyjaśnień, na przykład jak to możliwe, że tak szybko cała galaktyka zapomniała o Jedi, czy też ogólnie o użytkownikach mocy, co jest jednym z przyjemniejszych momentów tego tomu, gdzie cały wątek archiwistki jest naprawdę w porządku, pokazujący nam, jak rozkaz 66 mógł wpływać nie tylko na Jedi, ale nawet na zwykłych ludzi związanych w jakiś sposób z mocą. Natomiast jeżeli chodzi o samą Kirę, jeżeli chodzi o postać Kiry, podoba mi się po raz kolejny, jak Charles Soule wziął jakąś postać filmową, czy to w serii komiksowej Star Wars Lando, czy też właśnie tutaj Kirę, wyciągnął ją z powrotem i dobudowuje do niej jakąś historię, dobudowuje do niej jakąś motywację. I Kira jest naprawdę przyjemną postacią do czytania. Jest bardzo jasno i wyraźnie zaznaczone, kim ona jest. Jest zaznaczone, że ona jest bezwzględną osobą, która pnie się po szczeblach kariery, czy też powiedzmy w górę tej całej organizacji przestępczej, żeby osiągnąć swój cel. Jest to bardzo jasno zaznaczone i absolutnie komiks nie pokazuje nam jej jako zbawczyni, jako osoby, która nam ratuje sytuację, czy coś w tym stylu. Nie, nie, absolutnie. Ona sama o tym otwarcie mówi. Z drugiej strony jest ona na tyle tajemnicza, enigmatyczna i powiedziałbym magnetyzująca. W pewien sposób to, jak ona mówi, zachowuje się, przedstawia to wszystko, jest takie przyciągające. Mogę zrozumieć, dlaczego ludzie za nią podążali. Mogę zrozumieć w tym komiksie, dlaczego różnego rodzaju osoby z różnych powodów do niej dołączyło i to jest dobrze zarysowane, naprawdę. Moment, kiedy ona pewnego rodzaju, w pewien sposób rozmawia ze wszystkimi swoimi podopiecznymi, gdzie motywuje ich w taki albo w inny sposób, jest przekonujący. Kira rzeczywiście jest tutaj pokazana jako osoba z wizją, która ma jakiś plan, który wydaje się być szalony, ale systematycznie krok po kroku zmierza do jego realizacji. I biorąc pod uwagę, że to ma być core, główne założenie całego tego tomu, które jakby na podstawie którego są oparte wszystkie inne rzeczy, moim zdaniem naprawdę, naprawdę solidnie to działa. Tak więc, moi drodzy, jak mogę podsumować Szkarłatne Rządy, najnowszy tom komiksowy w Polsce od wydawnictwa Egmont? Po pierwsze, nie musicie koniecznie znać Wojny Łowców Nagród poprzedniego eventu, jak i również innych serii komiksowych. Wystarczy wam wiedzieć, że to dzieje się między epizodem 5 a 6 i dotyczy wojny, może nie wojny, ale gangów, przemytników, przestępców i nieco imperium. A po drugie, jest to zaskakująco dobry tom. Nie jest to może jakaś wybitna rzecz, nie jest to coś przełomowego niesamowicie. Ma to owszem znaczenie w samym uniwersum Gwiezdnych Wojen, więc jeżeli ktoś bardzo lubi być na bieżąco, no to powinien się z tym zapoznać. Z drugiej jednak strony sama tematyka, samo skupienie się na organizacjach przestępczych, na spiskowaniu, knowaniu przeciwko Sithom, nawet nie Imperium, tylko stricte Sithom, jest nieco odciągające od takiej wielkiej, gigantycznej stawki o los całej galaktyki. Jakby naprawdę przyjemnie mi się czytało ten tom i biorąc pod uwagę, że dostaliśmy go na majóweczkę, to znaczy no, kiedy już puszczam tą recenzję, to już jest po majówce, ale naprawdę, naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony, że dostajemy kawałek solidnego komiksu gwiezdnowojennego, który daje radochę i który też przygotowuje nas na kolejny event, czyli to Ukryte Imperium, gdzie tam już będziemy mieli zamknięcie ostateczne tematu Kiry. Więc moim zdaniem jest to ok, jest to naprawdę spoko tom, z którym można przy okazji jak najbardziej, czy też nawet momentami warto się zapoznać, a do tego nie wspomniałem w trakcie całej recenzji, jest naprawdę przyjemnie, po pierwsze narysowany, rysunki są całkiem na plus, a po drugie jakość wydania Egmontowego jak zawsze na plus, okładki alternatywne, okładki poszczególnych zeszytów, no tutaj nie mam się do czego przyczepić, nawet powiedzmy grzbiet jest dobrze wydrukowany. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze, niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!